Poziom dziewięćset osiemdziesiąty szósty, nazywany różowym cierpieniem lub różowym więzieniem, to dziewięćset osiemdziesiąty siódmy poziom Backrooms. Został odkryty czternastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku przez kilku nieznanych badaczy, prawdopodobnie z grupy Autonexus. Poziom ten to zbiór cel więziennych i korytarzy. To więzienie jest prawie w całości różowe, a konkretnie w odcieniu Baker Miller, z wyłączeniem podłóg i metali. Układ poziomu wydaje się ulegać zmianie, a cały proces zajmuje około kilku sekund. Niektóre cele są zamknięte. Klucz do ich otwarcia zazwyczaj znajduje się w pobliżu na stołach lub na podłodze. W celach tylko znajduje się żywność i zapasy jako nagroda za wysiłek. Łóżka piętrowe i zwykle są również spotykane parami. Zapasy i klucze do poziomów można również znaleźć leżące na biurkach. Co ciekawe, w celach można znaleźć zestaw dziwnych przedmiotów od tacek na lunch i ubrań po cegły i brudne łyżki, jakby coś próbowało uciec. Celom na tym poziomie brakuje akcesoriów łazienkowych, a same łazienki są od nich oddzielone. W łazienkach znajdują się metalowe szafy, w których przechowywana jest woda migdałowa. Drewniane drzwi to zazwyczaj wejścia do biur lub sal konferencyjnych, a wokół nich rozstawione są duże i szerokie stoły. Na stołach można zobaczyć kilka przedmiotów, takich jak dokumenty o charakterze śledczym, kubki z kawą i butelki z płynem do dezynfekcji rąk. Pokoje śledcze są powszechnym motywem na tym poziomie, zazwyczaj słabo oświetlone. I głównym elementem jest duża tablica ze zdjęciami na ścianie, mały stolik z filiżanką kawy i papierami. Obecnie nie wiadomo, co oznacza to śledztwo. Rzadkie, nietypowe automaty sprzedające, które unoszą się na wodzie, można znaleźć na poziomie. Automaty te oferują różne podróbki jedzenia i innych produktów. Produkty spożywane w automatach są różne, w tym chleb, konserwy z fasolą lub mięsem, soki i popcorn między innymi. Nowe produkty zdają się materializować w urządzeniu po opróżnieniu jednego lub wszystkich slotów. Automaty latają w pobliżu, będąc nieco ukryte. Jeśli nie ma wędrowców, automat stoi w miejscu. Aby odebrać pieniądze z automatu, potrzebna jest płaska powierzchnia, taka jak szmatka lub gładki papier, aby dokonać transakcji. Wędrując po okolicy, można znaleźć kawiarnie. Mają one bufet z napojami i jedzeniem wystawionymi na widok, siedząc przy długim drewnianym stole. Wędrowcy donoszą, że jedzenie w tej części bufetowej ma gumowatą konsystencję i jest bez smaku, ponieważ nigdy nie gnije. Oprócz bufetu wędrowcy mogą znaleźć metalowe drzwi z oknem prowadzącym do kuchni, są one jednak na stałe zamknięte i wędrowcy nie mogą przez nie przejść. Mogą jedynie obserwować kuchnię z zewnątrz. Na poziomie znajdują się różne otwory wentylacyjne. Różnią się one długością i szerokością. Wiatry w otworach wentylacyjnych na poziomie są na tyle szybkie i silne, że mogłyby wyrzucić średniej wielkości istotę na drugą stronę systemu wentylacyjnego, a wentylatory dodatkowo go napędzają. W większości przypadków nie da się przeczołgać przez otwory, ponieważ są ciasne i łatwo się w nich zaplątać, ale jest to również spowodowane pleśnią i innymi śmiercionośnymi grzybami. Pleśń szybko się rozprzestrzenia w systemie wentylacyjnym. Teoretycy sugerują, że może to zainfekować cały poziom, zabijając w przyszłości wszystkie żywe istoty. Stojąca woda i kilka tajemniczych płynów wokół otworów wentylacyjnych to częste zjawisko i kolejny powód, dla którego nie należy do nich wchodzić.
Niewiele cel na poziomie oferuje lepsze warunki życia, często nazywane są bogatszymi celami. Są najbardziej higieniczne, wyposażone w umywalki, a nawet czasami w łazienki. Cele te są również wygodniejsze z łóżkami, z kocami i puszystymi poduszkami. Wszystkie cele bogacze są jednak zamknięte na klucz. Klucze do nich są lepiej ukryte niż do zwykłej celi. Znajdują się tam również takie formy rozrywki jak kostka Rubika, papier do rysowania i ping-pong. W celach często znajdują się żetony, a na ich szczycie zazwyczaj w kartonowych pudłach znajdują się zapasy. Są też kryte sale sportowe, które są dość rzadkie, zawierają różnorodne przedmioty, takie jak rakiety, paletki, siatki i piłki. Długotrwałe przebywanie na poziomie może powodować różne choroby psychiczne, takie jak choroba Alzheimera czy demencja. Jednak najbardziej znaną z nich jest różowe szaleństwo, niezwykle niebezpieczna i powszechna choroba spowodowana wpatrywaniem się w róż. Zaburzenie może złagodzić poprzez medytację, można temu zapobiec nie patrząc się na różowy odcień tego poziomu. Jeśli ktoś jest nosicielem tej choroby przez dłuższy czas, staje się ona zaraźliwa. Poniżej przedstawiono objawy choroby. Pierwsza godzina. Uczucie dyskomfortu, uczucie zbliżającej się zagłady. Trzy godziny. Słyszenie kroków, całkowite zaabsorbowanie. dziesięć godzin. Krzyki w nieoczekiwanych momentach bez wyraźnego powodu. dwadzieścia cztery godziny. Halucynacje przesadnego zagrożenia, zaczerwienienie oczu, utrata pamięci. siedemdziesiąt dwie godziny. Siniaki, zachowania obsesyjne, choroba Alzheimera. dziewięćdziesiąt sześć godzin. Agonia, nieodwracalne uszkodzenie mózgu, zawały serca. sto godzin. Szaleństwo, psychoaktywny stan umysłu, paraliż. sto pięćdziesiąt godzin, możliwa śmierć. Gabinety terapeutyczne to rzadkość na poziomie, jedyne miejsce na tym poziomie, które nie jest całkowicie różowe. Pobyt w gabinecie terapeutycznym zapewnia wędrowcom ogromny komfort, co poprawia ich zdrowie psychiczne. Gdy w jednym z tych pomieszczeń znajduje się jakakolwiek żywa istota, drzwi są zamykane od wewnątrz i żadna inna istota nie może do nich wejść. Co dziwne, drzwi zachowują się tak, jakby były zamknięte tylko od zewnątrz, a osoba w pomieszczeniu może je otworzyć w dowolnym momencie bez użycia kluczy. Na poziomie można znaleźć serię dzienników o nazwie Archiwa Baker Millera z okładką w postaci słynnego cytatu „Czytasz w myślach?”. Dzienniki opowiadają całą historię poziomu, właściwości, byty i zjawiska, które jeszcze nie zostały odkryte, a także logi i wskazówki. Uważa się, że na poziomie znajdują się siedem lub więcej dzienników, z czego do tej pory odnaleziono tylko trzy. Dzienniki są obecnie chronioną własnością Autonexusa, pilnie strzeżoną w głębi ich siedziby. Według opisu fizycznego dzienników przedstawionego przez historyków Autonexus, okładki dzienników wydają się być w kolorze Bake Miller Pink z delikatnym szarym odcieniem na każdym rogu. Autonexus prosi każdego, kto natknie się na dziennik, o przekazanie go na cele edukacyjne. Alternatywna seria gazet jest rozrzucona po całym poziomie jako forma iluzji dla każdego, kto je znajdzie. Gazety te są pełne fałszywych informacji i humorystycznych komiksów, będąc znacznie mniej cenione niż dzienniki. Gazety te stanowią jeden z głównych elementów rozrywki na tym poziomie.
Byty. Na poziomie dziewięćset osiemdziesiątym szóstym bezrękimi można spotkać najczęściej złodzieje skór, piany i koty. Również rzadko występują na tym poziomie. Byty manifestują się jako halucynacje przed materializacją, te byty są znane również jako różowe manifestacje. Inne byty dostępne wyłącznie na tym poziomie zamieszkują poziom. Różowe manifestacje. Byt dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Różowi strażnicy. Otwórz informację. Bake Miller, otwórz informację. Różowe manifestacje są tematem kontrowersyjnym. Niektórzy twierdzą, że jest to byt, inni zaś, że objaw choroby psychicznej. Ich długość życia wynosi około dwóch miesięcy, po tym czasie staną się jednym bytem w określonym zbiorze. Zazwyczaj te istoty przybierają postać dowolnego bytu, w który się przekształcą, aczkolwiek zniekształconą i o dziwnym kolorze. Różowe manifestacje nie są fizyczne, ale mogą przyspieszyć proces ewolucji, absorbując surową energię i gazy. Istoty te mogą stawać się widzialne i niewidzialne w losowych momentach, ale zazwyczaj w pobliżu energii. Przebywanie w ich pobliżu może prowadzić do rozwoju nieodwracalnych chorób psychicznych, takich jak schizofrenia, choroba afektywna dwubiegunowa czy też zespół Downa. Różowi strażnicy. Powszechnie nazywani są różowymi strażnikami. To bardzo rzadka istota występująca na poziomie. Przypominają wysokie, silne różowe istoty dzierżące potężną broń. Często opisuje się ich również jako istoty o ciele przypominającym skałę. Patrolują obszar trzydziestu kilometrów kwadratowych na poziomie, wypatrując zagrożeń i anomalii. Jeśli różowy strażnik napotka wędrowca, zbada jego wygląd i umysł, a jeśli zostanie sprowokowany przez zagrożenie, rozerwie go od środka. Strażnicy żyją sto lat i potem implodują, pozostawiając po sobie ślady. Bake Miller to niezwykle inteligentny i niebezpieczny stwór. Przybiera wygląd pajęczaka o skórze przypominającej ludzką. Pełza i rozwija się w otworach wentylacyjnych na tym poziomie. Jest bardzo silny i odporny, będąc niemal nieśmiertelnym. Prawdopodobnie żyje od wieków. Może oddychać pleśnią z otworów wentylacyjnych, co przyczynia się do jego długoterminowego przetrwania. Dieta składa się głównie z ludzi i pleśni. Pożera ludzi z powodu pogardy, jaką do nich żywi, jest powodem, dla którego Autonexus więzi go w otworach wentylacyjnych w sercu poziomu. Biegiem czasu, dzięki doskonałym zmysłom węchu, wzroku i słuchu, Blake Miller szybko nauczył się języka angielskiego. Od tego czasu próbował oszukać członków Autonexusa, aby go uwolnić. Osady ludzkie. Na poziomie istnieje niewielka liczba bezimiennych placówek, jednak większość z nich rozpada się w ciągu kilku miesięcy z powodu różnorodnych zagrożeń psychicznych obecnych na tym poziomie. Jedyny większy posterunek na poziomie należy do Autonexus. Baza Autonexusa Volkswagen. To jedyny duży posterunek na poziomie liczący zaledwie dwa tysiące mieszkańców. Autonexus wykorzystuje cel na tym poziomie do więzienia zdrajców, agentów M E G i tym podobnych. Dysponują unikalną metodą wytwarzania pierwiastków na tym poziomie, aby chemicznie pracować pigułkę znaną jako Roza Kur, która chroni wędrowców i ich agentów przed różowym szaleństwem. Jeśli więzień zachoruje na różowe szaleństwo, Autonexus sugeruje mu odpowiedni wariant leku. Lek w większości leczy więźnia, ale nadal pozostawia ślady wystarczające, by lekko go zranić. Aby zmonopolizować lek Roza Kur, każda pigułka zawiera unikalny mikrochip. Składa się on z prostego detektora, który identyfikuje D N A i odciski palców. Jeśli chip nie należy do członków Autonexus lub powiązanego personelu w ich bazie danych, eksploduje.
Wejścia i wyjścia. Wejścia. Przechodzenie przez różową ścianę na poziomie dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym. Można wejść na poziom, wpatrując się zbyt długo w coś różowego na dowolnym poziomie. Złóż wniosek o wejście na poziom w Autonexus. Podążaj znakiem napisem Miller na poziomie dziewięćset czterdziestym ósmym. Na poziomie dziewięćset sześćdziesiątym drugim, jeśli numer automatu do gry to dziewięćset osiemdziesiąt sześć, wszyscy pobliscy wędrowcy zostaną tu zabrani. Wypicie skażonej wody wnętrz poziomu dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Pozostanie w bezruchu na poziomie dziewięćset siedemnastym. Wyjścia. Noclip przez białą ścianę doprowadzić na poziom dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. Złóż wniosek o wyjście z poziomu w Autonexus. Noclip w jasne i silne światło doprowadzi się do poziomu dziewięćset siedemnastego. Narysowanie czegoś za kreatywnego na kartkach papieru w komórkach doprowadzi cię do poziomu dziewięćset siedemdziesiątego czwartego. Przejście wystarczająco daleko doprowadzi cię do poziomu dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Skoczenie przez okno może doprowadzić do poziomu dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego lub dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego kropka jeden. Czasami na tym poziomie można dostrzec tunel, przejście przez niego doprowadzi cię do poziomu dziewięćset osiemdziesiątego siódmego lub dziewięćset dziewięćdziesiątego. Zaśnięcie może doprowadzić cię do poziomu dwieście trzydziestego trzeciego. Noclip w grupę liczącą czterech lub mniej wędrowców ma dużą szansę na to, że cała grupa zostanie przeniesiona na poziom dziewięćset jedenasty. I cóż, to było na tyle z kolejnego odcinka z Backrooms. Jeśli dotrwaliście do końca, stawcie po sobie znak komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału, oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.